Zarządzam rozpoczęcie biwaku z okazji imienin Zucha. Drogie zuchy, dwudziestego dziewiątego lutego przypada ważne dla wszystkich zuchów święto. To właśnie raz na cztery lata stajecie się pępkiem świata.
Zgłaszam gromadę harcerską Strażnicy, Strażnicy Złotego Rowu. Jest nas piętnastu plus trzech opiekunów.
Raport wstąp.
Weź baczność!
Zuchy, czuj!
Czuj!
Jeszcze raz. Zuchy, czuj!
Jest wśród nas, opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie z nadkresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic. Jestem mała babuszka i jem bardzo malutko, bo moja pani, bo moja pani bardzo skąpa jest, codziennie śledzia mi daje, a ja nie chcę go jeść. A tak bym chciała, a tak bym chciała, pić Coca-Colę i lody jeść. Jedna łapka, druga łapka, jajce mi dajesz.
Cieszę się, że w tym takim okresie, co bo mniej zbiórek i mniej spotkań możemy spotkać, że wy się możecie spotkać i fajnie. To jest, to, fajne jest też to, że tak jest to spotkanie pod tytułem Imieniny Zucha, to niestety, ale Zuchy tylko raz w życiu. W wielu, spotka- wielu spotkaniach uczestniczyłem, w ogniskach, biwakach, rajdach, gdzie się byli zaproszeni goście, zabierali głos i w większości przypadków zaczynają od tego, no ja nie byłem, albo ja byłem zuchem.
No ja też zuchem nie byłam. Niestety, niestety albo stety. Do harcerstwa wstąpiłam trochę później niż mój poprzedni przedmówca, bo dopiero na studiach. W sumie dzięki zuchowi Wojtkowi.
Drodzy zuchowie, tak, bo dzisiaj jest wasze święto, wy jesteście tutaj dzisiaj najważniejsi. No jak są imieniny, to coś na te imieniny, tak, musi być, ale ja na razie nie mogę zdradzać, tak, co to, co to za niespodzianka.
Jesteśmy wiewiórki, zwinne wiewiórki, mieszkamy w lesie zielonym.
Oczka mamy czarne, buźki uśmiechnięte, a futerka rude, a czasem brązowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na orzeszki, na orzeszki. Kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka ma skrzydełko, kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka ma skrzydełka, kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka ma nóżkę, kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka ma nóżki.
No pięknie.